Nie z tej strony. <laughs> Co nic nie mówicie? <laughs> I 1000 razy powtarzam. 5 razy mierzcie, raz tnijcie. <laughs> Zobaczcie, co żem zrobił. Tu pięknie taki dzióbek wyciąłem na to, żeby to wszystko ładnie grało, nie? O, wymierzone. <laughs> Siemaneczko, witam w kolejnym wspaniałym dniu. No i słuchajcie, bierzemy się za składanie naszego ganka, nie? Składamy nasz ganek, tylko najpierw muszę te światełka pościągać, chociaż z tej strony pozamiatać tutaj. Byłem, kołki kupiłem. Takie 160, bo tu mamy 15 cm grafitu, dochodzi ta cegiełka z centymetr. No, także taka 160 będzie akurat. Piękna pogoda dzisiaj, słuchajcie. Był mrozek, 9 stopni rano, ale jest naprawdę prześlicznie. Ja to uwielbiam taką pogodę. Jak już jest zima, to niech będzie ta zima, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Już mamy 54%. 3,47 kW nam daje, także tak. Dobra, biorę się, zamiotę tam, biorę drabinę, ściągnę te światełka, nawiercimy sobie dziurki w tym drewnie, żeby później nie mordować się wiertłem do betonu i przykręcamy to, składamy i robimy ganek. Odrysujemy sobie jeszcze, słuchajcie, krasnal wypadł stąd. Gdzie to w ogóle ma stanąć, nie? Kurde, miarki nie wziąłem. Ta, ta, ta. <laughs> Wariat, wariat. <laughs> Zobaczcie ją. Dobra, jakoś takoś. Pyk, tu sobie nakleimy jeszcze, słuchajcie. Ten. Taką taśmę mam. To jest do karton gipsów, ale tutaj się sprawdzi. No i dobra, ciekawe, czy to będzie się trzymać nie będzie. Zrobię tak, bo to tak cegła odstaje, także tu nie będę kleił. Tylko przykleję podwójnie na drugiej stronie. I to wtedy zetknie się z tym, wyrówna nam to. Dobry plan. No i widzicie, to się zrobiła taka warstwa totalnie szczelna. No i to jest normalnie skała, nie? Także dobrze jest. Dobra, słuchajcie, przykleimy sobie tutaj.
Pyk. Przykleimy sobie na to. A co mi te rękawiczki są? Żebym tym w łeb nie dostał. Bo to tak sobie stoi, aby. I tu po zewnętrznej. To by była tamta ścianka. To by była tamta ścianka. No, bo tam dół musi być dobry. Pyk. Pyk. I tak deska dojdzie. Kontrłata, łata. Deska. Ale coś tam uszczelni, nie? Nie będzie wiało tak. Hops. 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 Dobra, pykniemy se tu. Gdzieś. Dziurkę. I tu. A, nie z tej strony. <laughs> Co nic nie mówicie? <laughs> Nic nie mówicie. Tu. I tu. Tu i tu. Tu. I tu. No i potrójnie przykleiłem, tak żeby będzie jeszcze lepiej. Wejdą te kołeczki. No nie wejdą. To dychy są. O co chodzi? Dobra, bełtniemy trochę. Tararirararara. Ech, dobra, grubsze wiertło. O cholera.
Co tam?
Co robisz?
Szykuję i zaraz montujemy.
Tak. A światełka kto zdejmie?
No ty. Trzeba wziąć tą małą drabinę, tych drutów nie będziemy odkręcać.
Który?
No te, co przykręcałem. Tylko wiesz, światełka się zdejmie. Tu na razie z przodu zdejmiemy. No, to jest, to jest. Trzeba pozamiatać tam i ciach, mach, pach. Montujemy. A ty już mi psuje. Jeszcze tu od razu se powierciłem. O. Żeby później się nie brandzlować z tym. Pyk, leciutkie, nie? Ja bardziej środka wezmę to.
Wynieś więcej.
No niosę więcej. Czekaj, gdzie jest? A, tam jest, to idzie na lewą stronę. <clears throat> O, idź tam.
Gdzie?
No tam, pod ścianę. No i połóż. I się nie zmieści. Ale byłyby jaja. O. <clears throat> O.
No już podumałeś?
<laughs> No, czekaj. Dawaj to do mnie. Już podumałem. Czekaj, o. Masz tam?
Nie wiem, ja tylko trzymam.
Tam masz kreseczkę na tym.
No to...
O. O. Dobra, czekaj, tu jest ładnie. Tu nie jest ładnie. Dobra, chodź trzymać tu, tam puść. O, tu, żeby się nie ruszało.
Nie zamykasz te drzwi od garażu?
Dobra.
Na pewno tak?
No. Nie, no tu masz kreskę, mysza.
Nie.
O. Trzymaj. Uważaj.
Pójdzie.
Dobra, weź się tak na bok. Na bok, na bok. No muszę wywiercić.
No, czekaj. Zobaczę, czy to nie jest za krótko. No nie jest, dobra. Czekaj, weź na prosto. Do kreski z powrotem. Masz?
Nie. Kreska jest tu.
No to trzymaj.
No trzymam.
Ale przesuń się, bo tu na dole muszę wie. Tam jest przy kresce na dole?
No tak jakby wiertłem tylko.
Boże, jest albo nie jest. Dobra, weź to. Na bok. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Masz pomysły w zimę.
No.
Będziesz tu stał i wiatr łapał.
Dobra, weź wyprostuj. O. O. Widziałaś?
Udało ci się
Mhm.
trafić?
Dobra, bo to styropian zgniecie. Dobra. No dobra, jakoś tropot stoi na razie. <laughs> Słuchajcie, tu musi być 200. 200. I tu musi być 200. No można puknąć delikatnie. Którąś. Chociaż tu doszły te trochę tych mazai moich. O, za bardzo. Do kreseczki. A tu gdzie jest kreseczka? Tu. I wszystko jasne. Dobra. Tu zobaczcie, jak moje gąbeczki elegancko zogniotło. <laughs> O to chodziło. Dobra, także montujemy teraz to. Nawiercimy sobie tutaj. Na razie, żeby złapać.
Mówiłem wam, że będzie zmiana planów. Że to, co w pierwszym filmie mówiłem, będzie całkowicie inaczej. Chodzi o to, że jakbym zrobił niżej, żeby tam weszła ta poprzeczka na krokwie, no to tu by wyszło za nisko, by to bardzo nieładnie wyglądało. Opa. O. I coś w ten desen. Tam jakoś wyszło za nisko. Piczykłak. I tu piczykłak za wysoko. A co tutaj się dzieje? 72%. Daje nam teraz kilowat 71. Jak widać, nic nie ładuje, bo mysza tam piecze, smaży, gotuje. Że wszystko idzie na bieżąco. Dobra, teraz wstawimy belkę na drzwi, nie? Teoretycznie drzwi z futryną mają metr. Czyli tyle, nie? O, ale musimy zostawić miejsce na piankę, na jakieś pierdy. Także tu mamy metr i dołożymy 2 centy, żeby było bezpiecznie. Półtora. Półtora centa. Półtora centa. Nie chcę mi się po kątownik iść. Półtora centa. Zostaw to! Nie wolno! Nie obgryzaj tego, gamoniu. Dobra. Czyli metr. O. I 1,5 centa. O. Nie no, idę po kątownik, bo mając życie Lenistwo się odbija. Wiecie? Zawsze się zemści. I 1000 razy powtarzam. 5 razy mierzcie, raz tnijcie. <laughs> Zobaczcie, co żem zrobił. Tu pięknie taki dzióbek wyciąłem na to, żeby to wszystko ładnie grało, nie? O, wymierzone. <laughs> Zgadnijcie, co żem zrobił. Zamiast 220 to 202. Cyk, pyk, w ferworze walki zaznaczyłem. O, masz. I tak. No dobra, nic. Słuchajcie, trzeba wybrnąć z tego jakoś. <laughs> Także tak. Nawet nie ma śladu. <laughs> Tą deskę, co odciąłem, ten kawałek znalazłem. I o, taka rzeźba. Dobra, muszę to teraz złapać jakoś. Kurde, podsypkę zrobiłem normalnie. Beton. No, prawie. Ale teraz mu dowalimy. Będzie trzymał. Trzyma jak. Co najlepsze, zobaczcie, dwa takie same kołki, a inne te. No inne torksy. Tutaj zastosujemy kątownik. Proszę ja was. Pyk. Ta, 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 ta. Tararara. Tararara. Bateria słaba, za to tak nie chce iść.
Ja go widzę na innym poziomie.
Ale no jest w środku, ale nie jest na samym środku.
Milimetr? Ci brakuje czy co?
No, milimetr. <laughs> Co a, to myślałem, że mi gwoździe wyjada.
Śrubki? Nie, aż tak pogięta to nie jest.
Nie no, muszę to poprawić, bo nie przeżyję. Trzymaj.
Gdzie mam syp?
Nie no, teraz jest bajka. Przesuń się trochę. No, zgrywa się z tyłem, a tak to było trochę ze skuśki.
No i co to będzie?
No, teraz jest dobrze.
I to przecież tej deski tak chyba nie zostawisz.
Zostawię. <laughs> No, teraz jest w oczku. Dla niektórych jak się mieści w oczku, to znaczy, że jest w oczku, ale zobaczcie, może mieścić się w oczku, a być tyle od pionu, nie? <laughs> Zależy od poziomicy, ale no, rzadko która ma tą bańkę taką, że od kreski do kreski, także no to ma znaczenie. A mniejsza z tym na takiej wysokości, no ale jakbyście murowali dom 10-metrowy, no to wyobraźcie sobie, ile można uciec. No i dobra, słuchajcie, zostawiamy to tak do jutra. Jutro pierwsze co kładziemy krokwie, później membrana, kontruaty, łaty, no i trzeba będzie to przykryć blachą i tyle, nie? Blachą tutaj rynienkę, tu się zrobi odpływ. Tylko myślę jeszcze, czym to ocieplić. Dajcie znać, co byście zrobili na moim miejscu, bo ja myślę, albo tu po prostu wkleić styropian, 15, akurat tu belki 15 są, po prostu bym tu powstawiał, naciągnął to siatą, klejem, mozaiką i byłoby na wieki, czy po prostu z wełną się bawić, ale wtedy jakąś płytę bym musiał tutaj kleić, nie? No nie wiem, jeszcze to przemyślę. Dajcie cenę, co byście zrobili. Ja idę, przerenderuję ten materiał i jadę na rowerek, nie? Jeszcze jest w miarę, zresztą śnieg jest, jest pełnia, to jest, powiem wam, pięknie w lesie, nie? Naprawdę jest cudownie. Trzymajcie się, do następnego, pozdro.
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym.pl.